Jak wiadomo, Jay będzie zły w drugiej części drugiego sezonu Powstania Smoków, jednak możliwe jest, że zostanie zły na cały okres trwania tejże serii i o tym sobie powiemy, bo dostaliśmy nowe, trochę niepokojące informacje. Hej, czy jest jakiś sposób, żeby naprawić roztrzaskaną duszę? Miejmy taką nadzieję. To konwersacja między jednym z fanów a Dokiem Wyattem na Twitterze i mimo tego, że aż tak wiele nam nie zdradza, to w rzeczywistości mówi bardzo dużo. Przede wszystkim wiemy, że no nie będzie tak łatwo, żeby Cinder znowu był takim Cinderem dobrym, jakim kiedyś był, bo wierzcie, kiedyś taki był. Jednakże do Jaya tyczy się taka sama sytuacja, a to dlatego, że on również prawdopodobnie będzie używał strzaskobrotu w drugiej części sezonu w czasie turnieju źródeł. A dlaczego jego minifigurka nie ma takiego naramiennika? Już mówię. Po pierwsze, albo żeby nie spoilerować tego, że się tego strzaskobrotu nauczy, albo dlatego, że ten naramiennik zwyczajnie mu nie pasuje i do tego stroju ten zwykły czarny, jaki mają ninja, wygląda dużo, dużo lepiej. Od zawsze mówiłem, że Jay turniej wygra, ten finał wygra właśnie dla Rasa, używając strzaskobrotu i wtedy Ras będzie mógł uwolnić zakazaną piątkę, co od razu podbuduje nam wątek do sezonu trzeciego i tak cały sezon drugi się moim zdaniem zakończy. I dalej to zdanie podtrzymuję oczywiście, jednakże wszystko wskazuje na to, że w takim wypadku Jay nie odzyska pamięci w sezonie drugim i nie wróci do drużyny w sezonie drugim, ale dopiero w sezonie trzecim, jeśli w ogóle tak się wydarzy kiedykolwiek, bo równie dobrze może zostać zły już na zawsze, jeśli chodzi o powstanie smoków. On jest mistrzem żywiołu, a to oznacza, że nie musi nawet zakładać tej maski. Owszem, może to zrobić tak jak Cinder, jednak może swoją duszę roztrzaskać również w inny sposób, tak jak zrobiła to zakazana piątka. Zauważcie, że oni żadnych masek nie noszą i tak używają tego strzaskobrotu. Oni to dobro roztrzaskali w sobie w inny sposób i mogą tak czy siak tej techniki używać i moim zdaniem w przypadku Jaya będzie tak samo, a to oznacza, że no może naprawdę być zły na dłuższą metę i sprawiać ninja dużo, dużo problemów, a sezon trzeci, wierzcie mi lub nie, będzie naprawdę bardzo, bardzo burzliwy, burzowy, ale to już jest inna kwestia. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie za uwagę. Hej!